Dzień dobry, witam Państwa. Ewelina Mielecka-Stankiewicz. Czas na rozmowę, gość Myślenice iTV. Dziś moim gościem jest Magdalena Dudzik, pracownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Wiśniowej. Dzień dobry Pani Magdaleno.
Dzień dobry.
Pani Magdaleno, 21 listopada odebrała Pani bardzo prestiżową nagrodę. Co to była za nagroda i czy sama nominacja do niej była dla Pani zaskoczeniem?
To była nagroda za wybitne osiągnięcia w dziedzinie pomocy społecznej. Nagroda ta była dla mnie ogromnym zaskoczeniem, dlatego że nie spodziewałam się, że został taki wniosek w ogóle wysłany, prawda? Nie miałam pojęcia o tym. Nie wyobrażałam sobie też, że moje działania, które podejmuję w Ośrodku Pomocy Społecznej, zasługują w jakiś sposób na nagrodę. Dla mnie to były działania, które od 26 lat wypełniam w swojej pracy i wydawało mi się, że pensja, jaką otrzymuję, jest po prostu odpowiednią <laughs> nagrodą za wykonywanie tych działań.
Kto zatem zgłosił Panią do tej nagrody?
Stała za tym moja koleżanka, z którą pracujemy, Aneta, która przygotowała wniosek. Najpierw odszukała w internecie informację o tym, że taka nagroda będzie przyznawana w tym roku. Zresztą już po raz kolejny. I z tym wnioskiem wystąpiła do pani kierownik, która taki wniosek musiała oczywiście zaakceptować, podpisać.
I to wszystko za Pani plecami?
Tak, oczywiście, ja nie miałam zupełnie o tym pojęcia. Dlatego bardzo mnie to zaskoczyło, kiedy wreszcie wyszło to na jaw, że taka zmowa milczenia była. Natomiast no, koleżanka wykonała ogrom, ogrom pracy, kiedy musiała w wielu instytucjach, z którymi, czy organizacjach, z którymi współpracowałyśmy, zresztą nie tylko ja, podczas naszej pracy socjalnej do nich występowała z prośbą o rekomendację w sprawie mojej osoby. Później przygotowała ten wniosek, już po podpisaniu, również przez pana wójta, został ten wniosek wysłany.
Jakie uczucia towarzyszyły Pani w Warszawie, gdy Pani odbierała tę nagrodę?
Bardzo przyjemnie było. Bardzo myślę, że poczułam się taka rzeczywiście wyjątkowa w tym momencie. Z tym, że nie traktuję tej nagrody jakoś tak bardzo indywidualnie, bo wydaje mi się, że cały zespół na nią zasłużył, a także wielu pracowników socjalnych, o których nikt nie wie i o których pewno nikt może nigdy nie usłyszy. Myślę, że jestem taką troszkę przedstawicielką tych wszystkich osób, które się starają.
No tak, ale jako jedyna z województwa małopolskiego otrzymała Pani tę nagrodę. Czy czuje się Pani trochę takim wzorem do naśladowania, małopolskim wzorem do naśladowania?
Myślę, że nie czuję się wzorem do naśladowania. Myślę, że czuję się po prostu pracownikiem, który stara się sumiennie wykonywać swoje obowiązki i który lubi pomagać po prostu.
A propos tego pomagania. Angażuje się Pani w wiele akcji, między innymi w akcję zbiórki na rzecz domu dla państwa Ciężak. Jak rozpoczęła się ta akcja? Jak rozpoczął się ten komitet społeczny, czyli Zamieńmy barak na dom i na jakim etapie jest teraz?
Wszystko zaczyna się od dobrej myśli, tak? Czyli od tego, że ktoś nie może i tak mi się wydawało wtedy, że dzisiaj nikt nie powinien mieszkać w takich warunkach, że jest na tyle osób dobrej woli, którzy chcieliby pomóc i którzy też, miałam nadzieję, nie będą mogli już dłużej patrzeć na to, że tak to wygląda. Więc od tej myśli się zaczęło. Natomiast zaczęło się to 3 lata temu, kiedy okazało się, że bardzo skomplikowane sprawy spadkowe przed nami, bo trzeba powiedzieć, że oczywiście nie wykonywałam tej pracy sama, natomiast w zespole, także dzięki przychylności kierownika Ośrodka Pomocy Społecznej, dzięki wielkiej współpracy całego urzędu, tak, osób, które chętnie pomagały w tym wszystkim. No także współpraca polegała na tym, że przechodziliśmy kolejne schody etapu spadkowego, tak, kiedy trzeba było przez 2 lata tak naprawdę kolejny raz występować z wnioskiem do sądu o spadek, o przeprowadzenie spadku. No to zajęło najdłużej, prawda?
Przypomnijmy, że państwo Ciężak to trzyosobowa rodzina mieszkająca w Węglówce z niepełnosprawną córką.
Tak, tak, tak. Tak.
I oni do tej pory w zasadzie żyją w baraku, ale już są coraz bliżej swoich marzeń, czyli nowego domu. Ale ta droga nie była usłana różami.
No ta droga była właśnie bardzo, bardzo, wydaje mi się, trudna i uciążliwa i mam wrażenie, że sami państwo Ciężak nie byliby w stanie temu podołać, dlatego że jednak tyle osób, które się zaangażowały, no świadczy o tym, że praca była, tak, że było wykonywane ogrom pracy. Też wiele osób przyłączyło się do finansowej pomocy, do materialnej. Pani pytała, jaki jest teraz etap. Wygląda to tak, że domek już jest wybudowany, domek jest pokryty blachą, są okna. W tym tygodniu już jest ciepło w tym domu, bo już jest centralne ogrzewanie włączone i mamy już panele w pokojach i w kuchni. No i wydaje mi się, że państwo Ciężak mają szansę wielką wprowadzić się przed świętami Bożego Narodzenia do swojego domu.
To znaczy, że ten dom był wybudowany w pełni społecznie?
Tak.
Zaangażowali się w to ludzie dobrej woli?
Tak, bardzo dużo pomogły nam również fundacje, prawda, ponieważ z kilkoma fundacjami współpracowaliśmy. Były ogłoszone zbiórki ogólnopolskie i tutaj też dosyć dużo pieniążków mogliśmy zebrać, ale też parafie okoliczne Dzięki księżom, proboszczom, którzy się na to zgadzali i dzięki oczywiście ofiarodawcom, prawda, bo to było czy 5 złotych, czy 10, czy 100, to każdy grosz tak naprawdę przybliżał nas do tego, co jest dzisiaj.
Co Pani czuje, kiedy Pani się spotyka z tą rodziną?
Wszyscy czujemy ogromną radość, <laughs> wszyscy, naprawdę. Oni też są tak, widziałam już, bardzo zadowoleni, że to jest tak już blisko, prawda, że teraz chyba zaczynają się niecierpliwić, czy to rzeczywiście jest możliwe i kiedy to będzie już, tak?
Czy to są takie właśnie chwile w pracy, w życiu pracownika społecznego, które dają dalszą siłę do działania, dają motywację?
Tak, tak. Myślę, że dają większą motywację niż nagroda, którą przyszło mi akurat w tym roku otrzymać, bo tutaj widzę, prawda, efekt tej pracy, która się zadziała. Widzę te dobre serca ludzi, którzy się otwierają i którzy chcą być razem w tej sprawie. I myślę, że to daje największą radość i satysfakcję w pracy pracownika socjalnego.
Tak jak wspominaliśmy, jest Pani pracownikiem Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Wiśniowej, ale wychodzi Pani poza schematy, poza swoją pracę.
Tak.
Dlaczego warto robić coś więcej niż tylko to, co jest zapisane w obowiązkach?
Na pewno wychodzę poza ramy czasowe, prawda, bo tego wszystkiego nie da się zrobić w 8-godzinnym czasie pracy, to nie jest na pewno możliwe i tutaj trzeba tego zaangażowania. Dlaczego trzeba, dlaczego warto pomagać? Wydaje mi się, że dlatego, że nigdy nie wiadomo, kto z nas takiej pomocy będzie potrzebował. I poczucie tego, że są osoby, które chcą w takiej sytuacji pomóc, daje nam wszystkim chyba takie zabezpieczenie i takie bezpieczeństwo, prawda, w życiu. No i pokazuje, że świat nie jest taki zły, bo świat jest piękny i w ludziach jest mnóstwo dobra.
Sprawa państwa Ciężaków nie była jedyną sprawą, którą Pani prowadziła, nie były to jedyne osoby, którym Pani pomagała. Czy to jest tak, że pracownik socjalny w pewnym momencie się uodparnia, czy nie? Czy dalej coś go wzrusza, coś porusza?
To zależy pewno od osoby, prawda? Natomiast wydaje mi się, że pracownik socjalny, który czuje tą pracę, jego wrażliwość wręcz wzrasta. Poza tym, kiedy widzi, że jest możliwe dokonywanie takich rzeczy i takich dobrych spraw, to na pewno budzi to większą chęć do dalszej pomocy i na pewno nie powoduje wypalenia, tylko wręcz nakręca do dalszego działania.
Ludzie nie wstydzą się prosić o pomoc?
Ludzie wstydzą się prosić o pomoc. Tak, tutaj ze strony państwa Ciężaków nie było tej prośby i chciałabym też to zaznaczyć, że tak naprawdę pomoc wypłynęła No, od osób, które to widziały, że jest źle, prawda? Natomiast z ich strony nie było tej chęci proszenia o pomoc. Myślę, że na pewno jakiś wstyd, ale też takie już przyzwyczajenie się. Tak żyjemy, jesteśmy starsi, przeżyliśmy tak długo, może nie jest nam konieczne to, żeby akurat dla nas coś dobrego się stało.
A czy istnieje jakiś stereotyp pracownika socjalnego? A jeśli tak, to czy można go obalić?
Ja myślę, że taki niedobry stereotyp się nam tutaj gdzieś czasem tworzy, gdzie pracownik socjalny postrzegany jest jako osoba, która odbiera dzieci z domów, bo słyszę to już któryś raz, że tak to wygląda.
I przyznaje lub nie dotacje, środki pieniężne i tak dalej.
Też, tak, w ten sposób gdzieś tam jesteśmy jeszcze postrzegani.
Mhm.
Natomiast mam nadzieję, że to się zmienia i tutaj też trzeba powiedzieć, że to nie pracownik socjalny odbiera dzieci z domu. Są takie sytuacje, kiedy dla bezpieczeństwa tych dzieci one muszą zostać umieszczone w pieczy zastępczej, ale to nie pracownik socjalny o tym decyduje, a sąd. I sąd, współpracując nie tylko z pracownikami socjalnymi, ale także z kuratorami, z policją, z różnymi organami, podejmuje taką decyzję dla dobra tych dzieci. Nie wygląda to tak, jak ogólnie się mówi, prawda?
Pani Magdo, w takim razie jak wygląda taki jeden aktywny dzień pracownika socjalnego?
No jest pełen wrażeń, <laughs> jest pełen pracy, to są telefony, to są osoby zgłaszające się, to jest mnóstwo rozmów i mnóstwo zastanawiania się nad tym, jak pomóc danej osobie, bo musimy bardzo dobrze rozeznać sytuację, żeby odpowiednio pomóc, ale to są też wywiady, kiedy wychodzi się do domów i spotyka się z tymi ludźmi. To są też rozmowy nasze, wspólne, tak? Kiedy radzimy się osób, koleżanek czy kierowników i współpracujemy dla dobra tych wszystkich ludzi. To jest dzień pełen trudu.
I na koniec hasło, które często powraca, czyli dobro powraca. Czy Pani podpisuje się pod tym hasłem?
Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, natomiast ja myślę, że dobro zawsze się opłaca przede wszystkim, bo jest nam wszystkim potrzebne i niech się szerzy.
A jakby to dobro miało wrócić do Pani, to jakie by miało być?
Myślę, że już wraca. Jeżeli chodzi o moją osobę, to ja odczuwam to dobro w tych osobach, które właśnie przyłączają się do tej akcji. Jest to dla mnie ogromna radość i satysfakcja, że spotkałam tylu dobrych ludzi.
Właśnie, a z tymi dobrymi ludźmi jak to jest? Oni sami przychodzą, sami chcą pomagać? Bo teraz stworzyła się trochę moda na pomaganie, ale czy faktycznie to jest taka pomoc realna?
To jest bardzo zróżnicowane. Są osoby, które chętnie pomagają, bo widzą, że się dzieje dużo dobrych rzeczy i chcą przyjść i same przyłączyć się do akcji. Często też trzeba do kogoś wyjść, poprosić o tą pomoc. Natomiast myślę, że jest o wiele więcej tych, którzy chcą pomagać, niż tych, którzy odmówili.
I tym, którzy chcą pomagać, należą się specjalne podziękowania.
Bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli mogę, to tutaj za pośrednictwem telewizji, która zresztą też od początku nam pomaga, bardzo serdecznie dziękujemy.
Proszę bardzo.
Zwracam się z podziękowaniem przede wszystkim do fundacji, które nam pomagały, ale także do urzędów, do starostwa, do Urzędu Gminy w Wiśniowej, do Urzędu Gminy i Miasta w Dobczycach, bo tutaj wielka przychylność władz, ale również do prywatnych przedsiębiorców, do osób prywatnych. Nie sposób wymienić wszystkich, natomiast wszystkim za wszystko bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy do dalszych akcji, bo myślę, że na tym nie kończymy.
Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękujemy Państwu.
Dziękuję.
Przypominam, że naszym gościem była Pani Magdalena Dudzik, a ja już Państwa zapraszam na nasz kolejny odcinek programu Czas na rozmowę, gość Myślenice iTV. Dziękujemy za uwagę, do zobaczenia.